Jesteśmy na parkingu u wylotu Białej Wody. Idziemy sobie na spacerek przy pięknej pogodzie i mrozie, gdzieś koło -3, -4 z Jaworek na Przełęcz Rozdziela przez rezerwat Biała Woda. Tablice informacyjne. Wstęp bezpłatny.
No, Witek musi iść oczywiście brodem, żeby nie było za nudno.
Jeszcze jedno filmowe ujęcie brodu i mostu. No wiem. I Białej Wody. Jest bacówka i kaskada na potoku. Szkoda, nie Beata, żeśmy sobie ręczników nie wzięli.
To jest główny powód, że nie będziemy tutaj morsować, bo nie mamy ręczników.
Oczywiście, no bo wiadomo, że jakby my mieli, to zaraz by my tam weszli do środka. Tam jest taki Matterhorn. Jeszcze jeden mostek. I znowu w słoneczku. I za niedługo będzie się zaczynało podejście na przełęcz.
Pokonujemy dość strome podejście w kierunku Bacówki. Stamtąd już powinno być przełęcz widać. Coraz to ładniejsze widoki się odsłaniają za nami. Tam jest ciąg dalszy szlaku na Wysoką, Wysoki Wierch i Gorce. No i rozjeżdżone przez narciarzów zbocze. Pięknie, piękne widoczki.
Nakręcimy, jak towarzystwo idzie do góry. Najstromszy odcinek mamy za sobą. I idziemy dalej tam. A co dalej, to zobaczymy. To jest bacówka, ale niestety zamknięta. O, a tam widać Łukasza z Agatą na dole. Ja zaraz mi Marek ich zasłoni. Gdzieś tam ich w dole było widać, ale nie wiem, czy teraz będzie widać. Może będzie widać.
Dochodzimy do połączenia z drogą rowerową. A widoki coraz to piękniejsze. Chmury ze Słowacji przychodzą.
Trzy Korony. A akurat drzewa zasłoniły gorce, ale pięknie. Doszliśmy właściwie to nie na przełęcz, tylko nad przełęcz Rozdziela. Sama przełęcz w chmurach i tam zapewne w stronę Słowacji widoków nie ma. Chmury się gdzieś tu zaczynają przelewać, a po naszej stronie o, teraz Babia Góra się wyłoniła. No i Wysoka się wyłoniła.
I niebieski.
Piękne okoliczności przyrody spowodowały, że Beata bardzo naciskała, żeby iść na Obidzę.
Ten rowerowy no to też już dopiero schodzi.
Więc walimy dalej wzdłuż granicy słowackiej i polskiej oczywiście w kierunku Bacówki nad Obidzą. Według szlaku godzina 15. To co teraz jest przed nami? To jest Radziejowa w takim razie. O, teraz widać wieżę widokową na Radziejowej między dwoma choinkami. Ujęcie w tył, bo się pojawiły piękne taterki. Kolejny punkt z widokiem na Tatry. To jest jakiś szczyt. Te Tatry są co prawda przesłonięte choinkami, ale widać tam je pięknie wyglądają. Teraz będziemy schodzić w dół w kierunku Obidzy. Dochodzę do szczyciku, który się nazywa Grunik.
O, widzę, że dalsze ślady już na słoweńsko. Ja muszę tutaj gdzieś przez... Chociaż może tu akurat będzie rozjechane w tym kierunku. A chyba nie. Grunik. Tam zajrzeć na tą łąkę. Na Gruniku. No, na szczęście tu też jest ubite. Z daleko mi nie uciekła Beata z Markiem. Piękne polany, super. Coś nie umie ich dogonić. Ale kończy się już chyba. Widać ten grzbiet graniczny. On tam idzie od Rogacza w kierunku Eliaszówki. Widać wieżę widokową na Eliaszówce. No i te nasze piękne okoliczności, piękne łąki, fantastyczny śnieg. Nawet w ogóle się po nim idzie jak po betonie, nie zapada się. Przynajmniej na razie, może później jak się rozgrzeje, to będzie inaczej. Ale teraz to nic, tylko się cieszyć. Odbiliśmy trochę ze szlaku i idziemy równolegle do niego, ale takim ubitym przez skuter śladem, który prawdopodobnie zaprowadzi nas bezpośrednio do tej bacówki nad Obidzą. Szlak gdzieś tam idzie w lesie między tymi drzewami, a my idziemy sobie otwartym terenem. Za chwilę wejdziemy z powrotem do Polski, bo teraz jesteśmy na Słowacji i zawitamy na krótką przerwę. Dotarliśmy do Obidzy i jako że się nie znamy, to nie wiemy, gdzie szukać bacówki, ale idę się tu rozejrzeć, oni poszli tam do góry. Eliaszówka na wprost. W drogę powrotną ruszamy szlakiem czerwonym do Jaworek. Pętelka Wyjdzie z 15 kilometrów. Będziemy mieć za chwilę widok na Tatry.
Marek miał lepsze miejsce.
No, rewelacja.
Trzeba czapkę jednak wybrać.
Tak, załóż, załóż. Dochodzimy do rozdroża. My prosto czerwonym, niebieski skręca w kierunku Rogacza i Radziejowej. Schodzimy szlakiem czerwonym do Jaworek. Coś jeszcze z półtorej godziny. Co jakiś czas pojawiają się widoki na Tatry. One są, co prawda, na ogół przesłonięte drzewami. Nie jest tak fajnie jak na tej Obidzy, ale tu też jest pięknie. Piękna sprawa. Widać teraz Łomnica i Durny i pewnie Jagnięcy, Kołowy, Czarny, no i Tatry Bielskie. Te też wszyscy teraz kręcą filmy. Ten Spielberg dostanie.
Nie, teraz modlitwa na cygareta z widokiem na Tatry.
<laughs> Ale widok jest.
Zgadzasz się ze mną, Marek?
Myślę, że dam się przekonać.
Z takim widokiem. Kurde, pięknie.
I wysoki wierch, i wysoki wierch pod szeroką przełęczą. Nie, co ja gadam, tam to się już kończą Tatry Bielskie. To jest Dolina Jaworowa. Kolejny widok na Tatry. I zapadamy się.
Ale pierwszorzędnie. No, bajka, normalnie bajka. Jeszcze jeden rzut oka na piękne widoki Doliny Białej Wody. I tu już idziemy na osłonioną południową wystawą, więc mogą być śniegi przepadające. Jeszcze taki ostatni rzut oka na Tatry. Została już tylko Łomnica i Durny. I tam gdzieś nasza przełęcz Rozdziela, na którą żeśmy wchodzili. Piękne okoliczności niskich Pienin. No i Beskidu Sądeckiego oczywiście. Pod nami Jaworki. I już niedaleko zostało do auta.